Dobra, a wejdziecie do tej gry? Kurwa, co Taku robi? Kurwa, imbecyl.
Gramy w tego CS-a czy co? Bo mnie tak prosił.
No nie wiem, kurwa, czekamy na ciebie, kurwa.
A jak się pytałem, kurwa, czy gramy w CS-a, to się nie odezwałaś!
Nie, nie, no debil, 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 debil. Ja się nie odezwałam?
Ty się nie odezwałaś!
Kurwa.
<laughs>
A?
Dobra, ja ci zadam za chwilę pytanie, wiesz?
Zadaj. Tedaścik 2. Mhm.
Nie martw się.
Wituchna, zmienisz mi grę na streamie?
A?
Taku ostatnio jadł fiut.
Mhm. Okay. Wezmę od nich pieniądze i powiem tak.
Kurwa!
O, fajnie.
Cheatują. Sobie przypomniałem, dlaczego nienawidzę tej gry, kurwa.
Robisz lepiej gałę niż Nitro Imo? Dzięki.
Aha, to zrób gałkę. Nie, ja robię lepiej.
Bo.
To teraz ja.
O Jezu, moje uszy, kurwa.
Ale ty robisz gałkę z takim przesterem, że potem nie słychać tych szczegółów, które są ważne w gałce.
A co jest ważnego w gałce?
No,
Możecie
Nie puszuj.
te
Skamcie,
pałkę położyć?
detale.
skam.
Yes, yes, very nice. Wygraliśmy na cheaterów. Kurwa, druga Klaudien.
Did you notice that I'm a little bit retarded?
Ale nie, czekaj. Nie, to była Maja, to była Maja.
Alpere, Alpere!
Czemu już nie wyzywamy Mai?
A ja masz tą kurwę.
O kurwa.
Tak, brakowało mi tego. Głupia dziwka.
Co ty kurwa mówisz?
<laughs> Posłucha muzyki jak gra w CS-a.
Czemu ty kobietę wyzywasz?
Mogła mnie nie wkurwiać.
Jest to jakiś argument.
O kurwa, ale klei.
No kurwa, no czemu ja takiego mam pecha zawsze? Położysz tą pakę, kurwa? Why you did the plant the bomb? I don't know what.
U, no.
<laughs> Podoba mi się ten paraliż przez mikrofon.
<laughs>
Miałeś paraliż senny, jak cię w dupę jebali, kurwa, i smarowałeś dupę cebulą potem.
W głowie się nie mieści.
Dobra, ja dalej czekam, aż ktoś posmaruje sobie kutasa cebulą, żeby zrozumieć, czy to na pewno chodziło o to. Nieźle!
Ale fleszyk, a to ich był chyba.
Dostałem jakiegoś, kurwa...
<laughs>
Pro monitor w CS, ja inaczej grać nie umiem, jak nie mam przy mordzie monitora.
Też tak kiedyś robiłem, a teraz mam zeza.
Zawsze miałeś zeza, kurwa. Look, you fucking poor bitch, this is Dragon Lore Factory
Nie, pierwszy raz w życiu coś zreklamowałem.
A ty miałeś tego Vipera czy Defadera?
New. <laughs> You fucking poor bitch. Fucking poor bitch. Yes, yes, Dragon Lore.
Co?
O kurwa, co ja dałem w tej rundzie?
Dupy, kurwa, dałaś.
Pa.
Powinniśmy zagrać w repo.
No Sergiusz, kurwa!
To przypadek był.
Ty chuju.
Przez przypadek, no kurwa, w smokach przez przypadek.
No. A tam, kurwa. O cię jebać.
Idę do kina w ogóle.
Long last. Long last.
Skąd miałem wiedzieć, że jesteś w smoku?
<laughs> No nie wiem.
Stary, skanowałem, no kurwa.
Posiadał na W+? Nie,
Yes, yes, give me Dragon Lore, yes, please, por favor. Yes, yes, Dragon Lore, yes. Drop me, you fucking
Dropper Pomper
jak się patrzy.
son of the bitch.
znaczy zostać w samym paraliżu.
Zabijcie go, bo mi nie rzucił.
Ale mu się krowa śmiesznie kręci,
Thank you!
Ja nie mam molly.
kurwa, na awatarze.
Jebać tą grę.
Tą grę, tą broń, tych ludzi.
No tak, no tak, tak.
Ciebie też jebać, smaruj dupę cebulą.
A ty kutasa, kurwa.
<laughs>
Dobra, ja sobie posmaruję kutasa cebulą chyba, bo dosłownie aż jestem ciekawy, nie?
Dobra, stary, kurwa. Ja go wsadzę do buzi potem, co ty na to?
Serki to rzucisz, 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 rzucisz.
<laughs> Lubisz cebulę?
Nie.
Kutasa. Dobra, widzowie, mam dla was challenge. Posmarujcie kutasa cebulą i napiszcie, co się stanie. Dobra, zapytam się GPT, co się stanie, jak się posmaruje kutasa cebulą.
<laughs>
Smarowanie penisa cebulą nie jest dobrym pomysłem i może prowadzić do kilka nieprzyjemnych skutków.
Bo.
Co może się stać? Podrażnienie skóry, reakcja alergiczna, zapalenie lub infekcja, ból i dyskomfort.
Dobra, chodźcie, diggle long, diggle long. Diggle long.
Dobra, rozkminiłem to! Chłopaki smarują dupę cebulą tylko dlatego, żeby piekło w kutaska, kiedy będą próbowali im włożyć. A kto wymyślił ten patent?
To jednego.
Denisa jak jebali, kurwa, on miał ksywę Landrynka w kryminale.
<laughs> No ale to by się... Dosłownie to by to znaczyło.
No i wiadomo, kurwa, że on jest najlepszy na świecie, kurwa, i przez tego napierdala. Nie wiem, Taku kręci, kurwa, dwa fragi, kurwa, i się cieszy, że wsadzał chuja w cebulę. My jesteśmy, kurwa, dorosłymi mężczyznami, kurwa, mamy po 33 lata.
No dobra, to jak już sobie poopowiadałeś o sobie, to wróćmy do nas.
<laughs>
Peczi lat 22, ja lat 26.
Nie no, bez przesady, 4, kurwa.
Cicho, cicho.
Ty 28, Taku?
Nie, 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 ja jestem młody.
<laughs> A, jesteś głupi.
Rush B! Czemu ktoś spakował?
Może...
Dobra, plantuję, uwaga.
Plec możecie mieć.
Okno leży.
Plantuję. Ten smoku może jeszcze być, uważa.
Bardzo low jest po głowie.
Plecy AWP, plecy AWP. Nie pikuj go, Diagu, tak?
No ja muszę, bo się nie mam jak schować, kurwa, no.
O. Dobra, no przecież tam masz skrzynkę po prawej, przez którą cię nie przestrzelą.
Tu? Ale z okna był jeszcze ziomek, nie?
No. No to się co...
Nie, ty
A, był.
Co ty...
jesteś kurwa chory jakiś, kurwa, czy coś? To nie wiem, metro od skrzynki, kurwa, bądź?
Nie no, co ty
Ale za skrzynką?
Hmm?
Ale za tą skrzynką widać z okna, czaisz?
Nie wiem, ty... Dobra, kurwa, dobra, no nie, dobra, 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 weź, kurwa, zostaw go, on jest taki, kurwa, niestety.
Nie? Nie, nie, dobra.
<laughs>
Taki!
Jak staniesz za drzwiami, ale nie będziesz miał głowy przy drzwiach, tylko, kurwa, staniesz metr od drzwi.
Ej, nikogo nie ma na B. Ej, nikogo nie ma na B.
No to go B, to go B.
Ej, naprawdę, tam jest pusto, nikt nie przebiegł.
Dwóch zabił za ziomek też, nie?
Ta?
To cię jebać.
Co cię jebać?
<laughs> Znaczy, jak może grać kurwa z bronią po lewej stronie? Nie boli cię półkula mózgowa lewa?
Też mam na lewej ręce.
Tak masz?
On nie ma czegoś takiego, kurwa, jak półkula mózgowa.
Ja mam półkulę.
Kulę to ty masz, kurwa, jak ci, kurwa, założę, kurwa, tak.
Ważyłem dzisiaj 87 kilo.
No, ważyłeś dzisiaj, kurwa, no.
No.
A.
No?
Tak, weź sobie tego kurwa WPS, nie gram.
Powiedz, że jestem dojebany.
Stary, jesteś lżejszy, kurwa, o 6 kili, kurwa, w tej drużynie. To też jest pojebane, że Peczi ma 24 lata, już tyle zjadł, nie?
Bo mówi, że jestem fajtował.
O kurwa, ale wieje, ja pierdolę.
Ja pierdolę, kurwa, jego mać.
Ja pierdolę, ty. Stary, kurwa, odłącz tą kierownicę od komputera, please.
Zawiało, stary. Daria się wydarzyło.
Kurwa!
Co ty, kurwa? Ja pierdolę, o kurwa.
Kurwa, dobra. Dobra, kurwa.
Pinki mózg, kurwa, pinki mózg.
Mózg mi zhakowali.
Kurwa, nie byłem najgorszy w tej rundzie, kurwa.
Za dużo mówiliście i ja nie mogłem się skupić.
Ta, wiadomo. Ja pierdolę, kurwa. Nie no, panowie, kurwa, wysiadamy.
No bo nie graliśmy w tą grę, kurwa, rok.
Dosłownie graliśmy tydzień temu.
Nie graliśmy tydzień temu.
Dobra, zamkniesz ryj, kurwa, czy mam ci pomóc?
Nie. Nie. Nie porobisz mnie na takie sztuczki.
Śmierdzielu jebany.
A?
Hmm?
Long clear.
Co cię jebać? Zrobiłem 3 fragi.
Ta? To czemu jesteś szmatą?
Romper pomper znaczy zostać bombę. Kurwa, czemu mówię zostać? Dostać bombę w mordę.
Stary, cytujesz jakieś, kurwa, bezbeczne, kurwa, teksty, kurwa, z demotywatorów?
Nie, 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 ja też myślałem, że są bezpieczne i że są dla 40-latków, ale jest zajebiste. Ja się po prostu wkręcę z opóźnionym zapłonem.
Stary, wkręcił to ci się, kurwa, stary w narkotyki, kurwa, no.
<laughs>
To nie jest śmieszne, kurwa.
Okej.
To jest w kurwę śmieszny follow-up.
Ty, co ty, kurwa, mówisz w ogóle?
<laughs>
Ja pierdolę, kurwa, jaki ty jesteś, kurwa, przykry.
Dwóch ziomków mitka.
Kurwa!
Jedź to, jedź to, jedź to.
Kurwa! B!
Jest.
Jak się wystraszyłem!
No kurwa, kto jest żółty? Kurwa, pedale zajebany! Nie no, kurwa, to się grać, kurwa, nie da.
No przecież...
Nie no, kurwa, nie kurwa, ty czekasz, kurwa, stoisz w miejscu, że kurwa se fraga dobić, kurwa.
Przecież... Ale jak fraga to będzie, jak ty wychodzisz...
Nie, dobra, zamknij mordę, wyszliśmy w tym samym momencie, a ja się zdążyłem, kurwa, magazynek, kurwa, wyjebać, kurwa, z P90, a ty dopiero wybiegłeś, kurwa, jak padłem.
Ale ty plecami w typa, kurwa, wbiegłeś, kurwa, ze skauta, który do ciebie napierdalał.
Nie no, debil, debil, to jest debil, kurwa. Debil, zamknij mordę, kurwa.
Przecież miałeś na karze gościa.
Ale się śmiesznie zapowietrzył.
Nie, nie, to jest zjeb, to jest zjeb, kurwa. Rozumiecie, że to jest zjeb, kurwa? To jest imbecyl?
Raczej...
Ja pierdolę, kurwa. Ja pierdolę, jaki klaun. Se, kurwa, makijaż, kurwa, zrób i do zowy pierdalaj.
Kurwa.
Super, kurwa. Side pikuje mnie typ, kurwa. Wyrzućcie mnie z tej gry, nie chcę grać w tą grę.
I się skończyło jak zwykle.
No nie, no przecież mnie chuj, kurwa, strzela, kurwa, no. Gramy w grę, kurwa, i typ se, kurwa, za drzwiami stoi, kurwa, czekasz się kolega wyjebie. Że se, kurwa, karabin, kurwa, Dobra, proszę cię.
No kurwa, nie czekałem, strzelałem do gościa, kurwa, na karze, stary. Miałem lepszą broń niż ty.
A, chuja.
No tak, no.
Gówno, kurwa, w dupie miałeś.
Kurwa, nie słyszę nic przez tego flesza, skurwysyńskiego.
Nie słyszysz nic, bo ten grubas kurwa pierdoli kurwa na głośniku.
Jezu, się uspokój, proszę cię.
Ni chuja się nie uspokoję kurwa, pierdolę to.
<laughs>
Nie gram w tą grę kurwa i tyle, wyjebcie mnie z niej. Ja nie chciałem w to grać.
Ale była taka chwila,
Chciałby, żeby ktoś to zanimował. <laughs>
była taka chwila ciszy, że a może jednak się uspokoję.
Ja mam low HP.
Do prawej.
Ej chuj, jebać kurwa mnie. Wyjebcie mnie z tej gry, nie chcę w to kurwa gówno jebane grać. Nie chce mi się grać w tą grę jebaną kurwa, szmatę. Cały vibe mi kurwa umarł kurwa. Bo se kurwa beczek kurwa stał za drzwiami no.
Beczek, kurwa.
<laughs> Jezus Maria.
Już jest kurwa koniec, już nie wygramy no. Już nie wygramy kurwa. Stiltowaliście gwiazdę zespołu i już nie idzie. Long kurwa, long! Dobra, nie chce mi się grać kurwa.
Dwóch jest na longu około.
Dobra, wychodzę z tej gry kurwa, pierdolę was. Kurwa, mówię long kurwa, to nie, to kurwa wszyscy stoją. Co kurwa grajcie beze mnie. Kurwa nie da kurwa grać kurwa z cymbałami jebanymi. Czy specjalnie sobie kurwa, specjalnie sobie jeszcze taba kurwa kliknąłem, żeby zobaczyć co robią kurwa. Biegli dalej na B. Pierdolę, co to są za kurwy jebane no. Kurwa jak do gówna kurwa do nich mówi no.
It's lit. Just take a look at the drip. You boys don't get fly than this. Roll a dope, yeah, I'm high as a bitch. Wait, it's lit. Get that little bitch a little tip. Now she wanna suck on the dick. She wanna catch all of the drip, drip.